Ogromny pojazd kosmiczny transportuje 5000 pasażerów. Niefortunnie po drodze pojawił się niespodziewany obszar asteroid. Nie da się go ominąć. Na szczęście statek produkuje coś w rodzaju pola siłowego. Dzięki zapożyczeniu energii z innych sektorów przelatują bez większego problemu. Dopóki nie pojawiła się ta ogromna skała, która doprowadziła do kilku usterek. Ważne systemy takie jak reaktor szybko zostały naprawione. Pozostał tylko jeden problem. Wibracje spowodowały obudzenie pasażera numer 1498 o imieniu Jim. Komputer informuje, że zostały tylko 4 miesiące do celu planety Homestead 2.
You just spent 120 years a new world, a fresh start.
Wybudzają ich tak wcześnie, aby mogli pobawić się w luksusach tego wspaniałego statku oraz oczywiście wydać masę pieniędzy.
Room space travel at its most luxurious. Food, fun, friends.
Jim przyszedł do swojego pokoju.
With your fellow passengers, take
Wyleczył skutki uboczne hibernacji, czego w zasadzie to nie powinni tak nazywać, bo w trakcie hibernacji serce pracuje tylko bardzo wolno, a tutaj było całkowicie zatrzymane. Nieistotne. Odświeżył się i poszedł na pierwsze szkolenie. Tam tłumaczą, że ten program kolonizacyjny powstał dla ludzi, którym przeszkadza przeludnienie Ziemi lub zbyt wysoki koszt życia.
It's also overpopulated, overpriced, overrated. Offer an alternative, a better
Ciekawe, jeśli niektórzy mają problem z cenami np. nieruchomości i tego typu rzeczy, to w jaki sposób ci sami ludzie mają zapłacić miliardy za bilet do innego układu gwiezdnego?
food, fun, friends.
A, no i właśnie, okazało się, że jest sam.
Welcome, Learning Group 38.
A przynajmniej tutaj.
Your
Niby ważna informacja. Pojechał windą do drugiego ramienia statku.
Please.
Bardzo ładnie pokazują, że im bliżej centrum, tym efektywna grawitacja jest mniejsza. Tylko trochę zapomnieli, że jak przejedzie przez centrum, to zmieni się kierunek grawitacji. Ta winda nie ma siedzeń również na suficie, więc zapewne musi się obracać, co za bardzo nie jest możliwe przy tej konstrukcji.
Grand Concourse.
Ale nieistotne. Dojechał do wielkiego centrum handlowego. Tam również jest pusto.
The ship's steward handles passenger affairs.
Komputer wysłał go do biura obsługi pasażerów.
It's on.
Również nikogo nie ma.
Speak to the captain.
Następnie Jimowi udało się zmanipulować pokładowe AI i dostał się na mostek statku.
The captain rarely handles passenger queries.
Tam oczywiście również pusto. Aby sprawdzić aktualne położenie statku, poszedł do obserwatorium i zobaczył, że zostało mu jeszcze 90 lat podróży, czyli problem jest o wiele większy niż sądził.
What can I show you? What? We arrive at Homestead 2 in 90 years.
Następnie wysłał wiadomość na Ziemię.
Message will arrive in 19 years.
Niestety będzie tam lecieć jakieś 19 lat, a odpowiedź dostanie najwcześniej po 55 latach, co pozwala oszacować ich prędkość.
Earliest reply in 55 years.
W ciągu 30 lat podróży przelecieli 19 lat świetlnych.
30 years ago.
Earliest reply in 55 years.
Oznacza to średnią prędkość około 63% prędkości światła. Bardzo dobra prędkość do podróży międzyplanetarnej.
We apologize for the delay.
Problemem tu jest czas wiadomości powrotnej.
Reply in 55 years.
Przy stałej prędkości wiadomość powinna wrócić po 52 latach. Zapewne mają takie delikatne przyspieszenie, ale to tylko mały szczegół.
Delay.
Dodatkowo policzyli go za tą wiadomość 6000 dolarów, co sugeruje, że tamta wcześniejsza propaganda jest bullshitem.
That will be $6,012. It's also overpopulated, overpriced, over.
Teraz Jim poszedł do baru. Myślał, że spotkał człowieka, ale to tylko android.
No, I mean, we're in trouble. We're not.
Mają krótką, ciekawą dyskusję.
You know some things.
Arthur twierdzi, że kapsuły nie mogą się zepsuć, a pasażerowie mają się wybudzić na 4 miesiące przed końcem trasy.
Hibernation pods a failsafe. Well, I woke up, something happened. Between the last 4 months. We get to Homestead 2.
Przyznaje, że zostało jeszcze 90 lat i że pasażer przed nim siedzi.
About 90 years or so. How is it that I'm sitting here with you?
Czyli ma sprzeczne informacje i dostaje lekkiego zwarcia, ale dalej nie jest w stanie przyznać, że się myli.
It's not possible for you to be here.
Czyli te roboty na statku nie są takim gówno AI, które znamy, tylko raczej mają z góry zaprogramowane
The flight crew, the captain, the pilot, the chief navigator.
I don't understand.
odpowiedzi, z niewielkim polem manewru.
What can I show you?
It's okay, James.
I tak trzeba je przez ten cały film traktować. Czyli nie można przyszłych zdarzeń zwalać na głupoty AI, tylko na człowieka.
Jim.
Następny dzień.
Wake up, sunshine.
Na pustej stołówce próbuje wypić kawę, ale niestety nie kupił odpowiednio drogiego biletu, więc musi zadowolić się standardowym posiłkiem.
The Mocha Cappuccino Extreme is reserved for gold class passengers.
Potem wykorzystał instrukcję obsługi kapsuły, narzędzia, części zapasowe i inne rzeczy raczej dostępne tylko dla personelu, a nie pasażerów. Niestety udało mu się tylko zablokować się w środku na małą chwilę. Następnie próbuje otworzyć drzwi do sypialni załogi, również bez sukcesu. I niestety żaden z robotów nie jest mu w stanie pomóc. Pojawiły się delikatne problemy, ale na razie je zignorował, ponieważ najpierw musi przejść swoją przemianę, a realne zagrożenie by mu w tym trochę przeszkadzało. To był tylko taki mały spoiler, o czym można zapomnieć na następne 40 minut filmu. Świetnie. Po kilku dniach zrezygnował z prób ponownego zaśnięcia i postanowił wykorzystać atrakcje tego hotelu.
You forget how to make the most of where you are. Break from worrying about what you can't control.
Bez większych problemów dostał się do najlepszego apartamentu, luksusowych restauracji i do praktycznie wszystkiego, oprócz tego pieprzonego dozownika lepszej kawy w głównej stołówce.
To the Vienna Suite. Large coffee.
To pozostało tylko dla członków premium. Nie wiadomo, ile czasu minęło, ale popadł w depresję z alkoholizmem. Wybrał się na spacer kosmiczny.
Slide the hand.
Chwila, czy ta śluza nie wypompowała powietrza przed otwarciem? I co, on tego ekstremalnego wiatru nie poczuł? Spacer kosmiczny mu i tak za bardzo nie pomógł, więc chciał wykorzystać brak sensownych zabezpieczeń i wystrzelić się w próżnię.
Decide to join us again soon for another thrilling.
Jednak zrezygnował w ostatniej chwili. Czy naprawdę ta śluza w jakiś sposób nie sprawdza, czy osoba jest w skafandrze? Kto projektował ten statek? Nieważne. W jednej z kapsuł zauważył atrakcyjną kobietę. Trochę się zakochał. Pomyślał, że obserwowanie jej i słuchanie naprawi jego problem z brakiem kontaktu ludzkiego.
I'll have to figure out where to live. I think we tell each other stories to know we're not alone.
Najwidoczniej wszyscy nagrywali historię swojego życia, więc wysłuchanie wszystkich pasażerów jest lepszą opcją.
It's so boring.
Ale on obsesyjnie poznaje wszystko o niej.
I can write all day. They do have coffee on Homestead.
Jeszcze raz przeczytał instrukcję i dowiedział się, jak ją obudzić. No i teraz ma dylemat. Może sprawić sobie towarzystwo, ale skaże ją na śmierć na tym statku, zamiast na kolonii.
You had the power to wish somebody there with you. You wouldn't be alone anymore. So we stranded a person on the island.
Stwierdza, że to jest niemoralne.
When you come to that.
Mimo to pragnienie towarzystwa jest zbyt silne, więc ją obudził. Potem jak idiota odkłada narzędzia i instrukcje do swojej kajuty, czyli nie był zbyt dobrze przygotowany. Po tym jak w bardzo niezręczny sposób się przywitał i wyjaśnił tą całą sytuację.
Hi. Are you saying nobody's awake?
In approximately 89 years.
Oczywiście kłamiąc, że to była kolejna usterka.
Controls, the reactors, the engines, it's all behind firewalls.
Teraz to ona musi przejść psychologiczne fazy tej sytuacji, co pójdzie jej zdecydowanie szybciej, bo ma
How long have you been awake?
A year and 3 weeks.
towarzystwo. Jim prosi Artura, żeby zachował kluczowe informacje w tajemnicy.
Arthur, can you keep a secret? Don't tell Aurora that I woke her up.
Następny dzień. Aurora kłóci się z robotem.
To put someone back into hibernation.
No hibernation pod has malfunctioned in thousands of interstellar flights.
Dowiadujemy się, że tego typu podróż odbyła się już tysiące razy i nigdy nie doszło do awarii kapsuły.
Hibernation pods are fail-safe. Happy to help.
Jedno krótkie stwierdzenie robota, a tyle informacji. Tysiące lotów, czyli pewnie robią to już od setek lat, albo nawet tysięcy. W szczególności, że pojedynczy lot jest ekstremalnie długi.
She will arrive in approximately Homestead 2 in 90 years.
Setki tysięcy kapsuł korzystających z technologii w przedziale tysięcy lat. I do tej pory nie doszło do żadnego wypadku? Wyjaśnień tej sytuacji może być kilka. Na przykład, ludzie w przyszłości zaczęli produkować tak niezawodną technologię, że wszystko działa bez problemów za pierwszym razem, co jest raczej mocno nieprawdopodobne.
Albo ze względu na długi czas podróży wiadomości oraz marketingu, jakoś informacje o problemach z hibernacją nie dotarły na Ziemię.
Earliest reply in 55 years.
No i co jest bardziej prawdopodobne?
Mere interstellar starliner.
Firma transportowa jest bezbłędna, czy ukrywa swoje błędy, aby dalej móc prowadzić ten ekstremalnie lukratywny biznes? I jak ktoś się wybudzi, to umrze w trakcie podróży. Potem załoga budzi się na miesiąc przed całą resztą i zaciera wszystkie ślady.
My fellow passengers, if you're reading this, go have breakfast.
Takie mam wyjaśnienie. Ale odszedłem od tematu. Zjedli razem śniadanie. Okazało się, że Aurora jest klientem premium, dzięki czemu Jim w końcu mógł zjeść lepszy posiłek.
Fine.
Potem ona przechodzi dokładnie te same fazy. Pragnienie ponownego zaśnięcia, dostania się na mostek itd.
Articles, any kind of technical documents.
W międzyczasie Jim zauważa, że różne systemy zaczęły się psuć. Pamiętacie, jak rok temu nam pokazali jakiś straszny alarm w systemie, przez który prawie zepsuła się winda? No to teraz problemy ma jeden wyświetlacz oraz robot sprzątający, który jest urządzeniem niezależnym, więc to żaden problem. Jeśli chcieli tym coś sugerować, to nie powinni korzystać z takiej pierdoły. Nieważne. Po jakimś czasie, jak Jim grzebie sobie przy robocie, przychodzi Aurora i nagle serce mu stanęło. Pot zaczął płynąć po czole. Aurora wypowiedziała słowa z jego koszmarów.
Why did you do it?
Na szczęście chciała tylko przeprowadzić wywiad.
Immigrate. Rebirth.
Nie domyśliła się prawdy.
Interviewing you.
Jim opowiada, dlaczego wyjechał w tą podróż, po czym
Back on Earth, breaks, you don't fix
Do you know how much Homestead Company made off its first planet?
ona wyjaśnia model biznesowy tej firmy.
No. I'm in a desirable trade.
Osoby, które nie były w stanie zapłacić za cały bilet, będą oddawać firmie Homestead 20% swoich przychodów na tej
Discount your ticket and you fly off to populate their planet and give Homestead 20% of everything that you
I see 5,000 men and women changing their lives.
nowej planecie. Właśnie tak postąpił Jim oraz zapewne większość pasażerów. Podobno z zaludnienia pierwszej planety firma zdobyła 8 kwadrylionów dolarów, czyli 10 do potęgi 15.
8 quadrillion dollars. That's 8 million billions. Colony planets are the
Trzeba założyć, że wiele planet bliskich Ziemi było już wtedy zaludnionych, ponieważ takie przychody dla jednej firmy transportowej w skali Ziemi są zdecydowanie zbyt duże. Oczywiście nie biorąc pod uwagę inflacji, ale wtedy ta liczba wcale nie jest tak imponująca. Jeszcze jest taki problem. Firma Homestead chce zarabiać krocie z kolonii, którą tworzą na planecie odległej o kilkadziesiąt lat świetlnych. Największym problemem jest transfer informacji. Firma wysyła statek. 120 lat później przylatują. I dopiero wtedy mogą zacząć czerpać zyski. Po czym informacja wróci po, nie wiem, 70 latach. Taka inwestycja jest mocno ryzykowna, ponieważ nie wiadomo, co się stanie na Ziemi po 200 latach. Więc prawdopodobnie będą korzystać z tych pieniędzy w lokalnej gałęzi firmy na tamtej planecie, która w
Planet Buffy system. And where are we?
Colonies offer an alternative, a better way of life.
zasadzie staje się de facto właścicielem całej planety. I
Where are
Discount your ticket and you fly off to populate their planet and give Homestead 20% of everything.
czy te 20% przychodów jest takim ekstremalnym pomysłem? Czy na Ziemi w tamtej przyszłości dalej istnieje koncept podatków?
Populated, overpriced, overrated.
Ludzie są do tego raczej przyzwyczajeni. W praktyce ten 70-letni przepływ informacji powoduje, że ta kolonia staje się oddzielnym bytem, całkowicie niezależnym od tego, co jest na Ziemi lub innych koloniach.
A new world, fresh start, room to grow.
Więc jeszcze łatwiej jest ukrywać informacje o teoretycznych awariach kapsuł. Zastanawia mnie jeszcze, skąd Aurora miała pieniądze na bilet VIP-owski. Była dziennikarką, co nie jest znane z bycia ekstremalnie dobrze płatnym zawodem.
Both now out of reach.
Ona również pisała książki, co mogłoby wyjaśnić bogactwo, zakładając, że ludzkość w przyszłości jeszcze cokolwiek czyta.
You can fly to Homestead 2, live for a year, and then right back to Earth.
Dodatkowo ona ma w planach wrócić na Ziemię, co wytwarza dodatkowe problemy i dwukrotnie zwiększa cenę biletu.
Plan ma taki.
I inhabit the future.
Prześpi 240 lat, aby napisać książkę czy coś w tym stylu.
250 years in the future. On Earth.
Stanie się sławna może na kilka lat i w zasadzie jedynym bonusem jest podróż w przyszłość, z ryzykiem, że nie wróci do niczego.
And I'll be the only writer to ever travel to a colony world and come back.
Nieistotne. Wyewoluowali swoją znajomość do spędzania razem znacznej części dnia. Potem przekształciło się to w związek romantyczny. Następne miesiące mijają nawet nieźle. Robią asystę grawitacyjną wokół jakiejś losowej gwiazdy. Wyglądają na w miarę szczęśliwych. Dopóki nie doszło do pierwszej rocznicy jej wybudzenia. W trakcie pogawędki Aurora stwierdza, że w ich związku nie ma żadnych tajemnic, a Jim to
Jim's no gentleman. Anyway, there's no secrets between me and Jim.
You heard the lady.
musiał potwierdzić. Odchodząc od stołu nie zasygnalizował robotowi, że dalej ma siedzieć cicho oraz wcześniej nie przygotował go na właśnie taką sytuację.
Don't tell Aurora that I woke her up.
Więc jak ten przygotowuje się do oświadczyn, Arthur opowiedział, jak długo Jim zastanawiał się, czy ją wybudzić, no i całą resztę.
Jim was so looking forward to meeting you. We spent months deciding whether to wake you up.
Do czego sam się po chwili przyznał.
Yeah, I woke you up.
Następne dni spędziła w rozpaczy i gniewie, no bo w sumie on trochę zniszczył jej życie.
Can I talk to you?
Nie chce z nim rozmawiać, więc wykorzystał głośniki, aby ona w zasadzie nie miała żadnego wyjścia.
Felt like I was disappearing.
Przeprosiny nic nie dały. Minęło nie wiadomo ile czasu. Parka dalej jest w separacji. Nagle dochodzi do resetu systemów w pokoju Jima. Wyświetla się na chwilę trasa, która pokazuje jakieś zagrożenie. Widzimy teraz wyświetlacz komputera na mostku, który w ogóle nie powinien być włączony. Przecież żaden z członków załogi się nie obudził, więc to wyświetla się tylko dla widzów. Czy można tego typu zabieg uznawać za przełamanie czwartej ściany, czy po prostu za błąd? Nieistotne. Najwidoczniej ogromnych problemów jest bardzo dużo. Oraz właśnie wyłączył się reaktor termojądrowy. No ale na statku dalej nie widać jakichkolwiek znaczących zmian.
I envy you, Arthur.
Jim tym razem próbuje zaimponować Aurorze przez zasadzenie drzewa w środku centrum handlowego. I nareszcie coś się wydarzyło. Automat śniadaniowy zwariował oraz winda się zepsuła na małą chwilę.
Who the hell planted a tree on my ship?
Teraz mamy nagły zwrot akcji. Na pokładzie pojawił się kapitan, a dokładniej szef pokładowy.
Anybody else awake?
Just me.
Wygląda na to, że jego kapsuła również się zepsuła.
Now that you're in, don't touch anything.
Zaprosił ich na mostek, gdzie ocenia sytuację.
This is...
Kurs mają poprawny, ale panel nie dostaje danych.
We're still on course. You're getting diagnostics from all over the ship. We're doing 50% of light speed.
Kapitan stwierdził, że lecą z połową prędkości światła, co jeszcze bardziej psuje tamte obliczenia z
Turning back would take just as much time as going.
Reply in 55 years.
początku. Teraz są wolniejsi niż być powinni, mimo że dalej przyspieszają? Nieważne.
16 of these tech stations on every DocuSlate.
Wysłał ich, aby fizycznie zsynchronizować dane z wszystkich komputerów.
Data syncs automatically, got it?
A sam poszedł sprawdzić kapsuły. W tej Jima spalił się jakiś chip.
Clock picture burnt out. It ain't supposed to happen. Bunch of system failures that all happened at the same time.
Kapsuła kapitana to bardziej skomplikowany problem.
You did this.
Oczywiście domyślił się, co było z kapsułą Aurory, ale nie mają czasu na dyskusję na ten temat.
She knows. A year. Damn.
Dane pokazały usterki wielu systemów oraz problem z kapsułą kapitana spowodował jego chorobę, więc musi teraz odpocząć. Aurora nie mogła spać, więc poszła na basen. I w dokładnie tym momencie cały statek się wyłączył, przez co utknęła w wielkiej bańce wody. Ma ogromny problem z wydostaniem się na powierzchnię, przez co mdleje. Na szczęście powracająca grawitacja ją jakoś obudziła i jednak nie utonęła.
No i właśnie, to była zapewne kluczowa scena filmu, więc muszę się nad tym zastanowić. Formowanie się takiej kuli w 0G? Super. Problem z wypłynięciem? Super. Można się delikatnie przyczepić do tamtej fali, ale osobiście wolałbym się skupić na powracającej grawitacji. Symulowana grawitacja wytwarzana jest tam przez obroty ramion. Obiekty mają pewną prędkość względem środka stacji, która jest zakrzywiana przez siłę działającą pod kątem prostym do tej prędkości. Taką siłą jest na przykład podłoga działająca na człowieka. W tym momencie mamy sytuację stacjonarną. Ramiona się nie kręcą. Aurora lewituje w bańce. Jak stacja wznawia obroty, to nie ma tam podłogi, która mogłaby w tym momencie działać na lewitujący obiekt. Stacja się obraca, a ona pozostaje w spoczynku, dopóki coś nie zacznie ją pchać. A samo powietrze nie wystarczy. Oznacza to, że ona powinna wtedy polecieć w kierunku ściany. Podobnie jest przy zatrzymaniu. Miała prędkość prostopadłą do promienia ramienia. I aby ją zatrzymać, to coś musi działać na nią siłą. Czym w tym przypadku powinna być ta druga ściana. I nie, woda nie załatwi problemu. A jeśli ktoś chce mi powiedzieć, że to powolne dryfowanie Jima jest zachowaniem momentu pędu, to chciałbym zauważyć, że przy promieniu ramienia długości jakieś 300-400 metrów, to prędkość obrotową mają około 60 metrów na sekundę. Zakładając, że ramiona wznowiły maksymalną prędkość w ciągu kilku sekund, to pasażerowie powinni wpaść w boczną ścianę z prędkością kilkudziesięciu metrów na sekundę, więc raczej nie żyją. Mimo chwilowego braku grawitacji, co wywołuje wrażenie spadania, musieli obudzić kapitana. Przeprowadził dodatkową diagnostykę.
Computer, display these figures. It started 2 years ago, power surge.
Okazało się, że coś dużego wydarzyło się 2 lata temu, przez co obudził się Jim.
What happened that day?
Something big.
Ten problem kaskadowo wywołał następne problemy.
A major system went down. So give me risk analysis based on this data.
Symulacje pokazały całkowite zniszczenie statku relatywnie niedługo.
Life support.
O tym wszystkim system powinien wiedzieć już od dawna.
Fusion reactor.
I jak zorientował się, że sam sobie z tym nie poradzi, należało obudzić kogoś z załogi.
My fellow passengers.
No ale tego nie zrobił.
A lot of things big enough to hit this ship that hard.
Poszli do maszynowni, aby znaleźć pierwotny problem. Niestety kapitan zemdlał, a skaner medyczny wykrył ponad 600 problemów. Diagnoza?
Progressive organ failure.
Niewydolność wielonarządowa, podobnie jak statek.
Cause unknown.
Tylko kapitan przestanie działać w ciągu kilku godzin.
None will meaningfully extend the patient's life. My ID.
Oddał im swój identyfikator i zmarł.
Let me see.
Czyli w skrócie, kapitan dosyć szybko zorientował się, że statek ma poważny kłopot i nie postanowił obudzić więcej załogi do pomocy.
There's something wrong. Question is
A no tak, przecież lepiej dać tysiącom osób zginąć, niż skazać jeszcze kilku na luksusowe życie w pięciogwiazdkowym hotelu.
Indulge your sense of
W tym samym momencie pojawił się kolejny problem. Biegną do maszynowni. Atakuje ich grawitacja. W środku Jim twierdzi, że muszą znaleźć jakąś dużą usterkę.
Something broken. Something big.
Patrzą na jakieś panele. Diagnostyka polegała na tym, że to dobrze wygląda i idą
Seems okay. What's next?
power plant.
dalej. Sprawdzają reaktor. Niestety jest zablokowany.
The whole section's closed off. Something's wrong.
Jimowi nareszcie udaje się odblokować jakieś niedostępne przejście. No i znaleźli problem. W środku jest dziura, aż do próżni. Przez ponad 40 sekund wiszą i walczą z drzwiami w silnym wietrze, co powoduje brak możliwości oddychania i szybką utratę przytomności.
Dangerous oxygen level. Please secure all doors.
W samą porę zakleili dziurę pianką, po czym nie mogą dotknąć ściany, bo jest bardzo zimna, ale jakoś z podłogą nie ma problemu. Nieistotne. Podążyli za trasą asteroidy, która zatrzymała się w pokoju kontrolnym reaktora, po drodze uszkadzając główny komputer sterujący.
Can't even happen. The ship's supposed to be meteor.
Niestety nie korzystają z wielu urządzeń obliczających to samo w celach bezpieczeństwa, więc plazma stała się trochę niestabilna.
Think we found it.
Jim szybko wymienił uszkodzony fragment i udało się szybko wznowić pracę systemu.
Control computer restored.
Ostatnim krokiem jest wyrzucenie plazmy w próżnię, aby można było zrestartować reaktor. I tu mają kolejny problem.
What does that mean?
Zewnętrzne drzwi się zacięły, trzeba je odblokować. Ale najpierw. Dlaczego niby mają tam okienko do patrzenia w plazmę? Potrzebne jest tam ogromne pole magnetyczne, a taka szybka wytwarza dziurę. Poza tym nikt nie musi patrzeć na plazmę.
Jim?
Inżynierom wystarczy odczyt temperatury oraz pola magnetycznego.
How can we fix this?
Wizualnie to ładnie wygląda, ale w praktyce powoduje same problemy. Jim wychodzi na zewnątrz.
Jim?
Zabiera ze sobą jakieś małe losowe drzwi, które niby mają robić za osłonę przed wylatującą plazmą. Aurora wróciła do pokoju kontrolnego, który zdążył się już mocno rozgrzać. Najwidoczniej komputer nie potrafi wytworzyć odpowiedniego pola magnetycznego. Z drugiej strony to jeżeli mają wyciek temperatury, to powinno być tam zdecydowanie cieplej.
How can we fix this?
No ale jest tam na tyle gorąco, że tamta dźwignia parzy, ale jakoś powietrze nie wypala jej płuc oraz podłoga się nie nagrzała. Ciekawe ogrzewanie niesymetryczne. Niestety, aby drzwi pozostały otwarte, Jim musi pozostać w tunelu i trzymać przekręcony klucz, ponieważ kształt tego urządzenia nie pozwala mu go zablokować. A nie pomyślał, aby chociaż skorzystać z tych drzwi, czy coś w tym stylu. Aurora otworzyła wylot. Tarcza nawet daje radę, chociaż skafander pewnie wytrzymałby i bez niej. Wiatr jest zbyt silny. Wyrzuciło go na zewnątrz, zerwał się kabel i leci bezwładnie w kierunku silników. Pomyślał o zastosowaniu trzeciej zasady dynamiki Newtona. Rzucił drzwiami, które najwidoczniej tylko do tego się przydały. Zaczął dryfować w kierunku obracających się ramion, dokładnie tak, aby Aurora zdążyła wyjść i go złapać. Wszystko fajnie, ale trochę zapomnieli o konsekwencji włączenia silników. Statek przyspiesza względem Jima. Dzięki rzutowi osiągnął może prędkość 1 metra na sekundę. A przyspieszenie tego statku w najgorszym wypadku to 16 setnych metra na sekundę kwadrat. Więc jego prędkość względem statku odwróci się znowu po około 6 sekundach. No i się spali. Oczywiście w filmie zdążyła go złapać. Jakoś zawlokła do szpitala, ale już był martwy pewnie od ponad 10 minut. Obeszła zabezpieczenia i włączyła wszystkie procedury reanimacyjne naraz, co poskutkowało. Po odpowiednio długiej, dramatycznej pauzie wyrzucili ciało kapitana, aby mogło ewentualnie uderzyć w jakąś część statku. Po czym Jim przyznał się, że odkrył opcję w kapsule diagnostycznej, która działa podobnie jak hibernacja.
There's something I have to show you. Dock has an option called stabilize and suspend. Like hibernation.
Więc jedna osoba może jednak dokończyć podróż.
Inside the autodoc, you can go back to sleep.
Po dłuższych przemyśleniach Aurora jednak postanawia z nim zostać. Zapewne ponieważ po kolejnym roku w samotności znowu mu odbije i coś głupiego zrobi.
Teraz widzimy, że załoga obudziła się po 88 latach.
Crew wake-up process. Hello, passengers.
Zastali ich wspaniałe centrum handlowe przejęte przez rośliny. No i to wszystko. Zostało jeszcze tylko parę szczegółów. Bardzo interesującą strategię ma ta firma, jeśli chodzi o bezpieczeństwo. Wiozą ze sobą części zamienne do prawie wszystkiego, ale jeśli rzeczywiście coś pójdzie nie tak, to nikt nie będzie w stanie problemu naprawić, bo system nie może nikogo wybudzić z hibernacji. Można łatwo to rozwiązać, jeśli byłaby na statku jakaś metoda ponownego wprowadzania w ten sen. W tej sytuacji musiało dojść do szczęśliwej awarii kapsuły kogoś z obsługi, aby naprawa była w ogóle możliwa.
Control computer restored.
Teraz tak, przy tym filmie na pewno trzeba podyskutować o moralności tego, co zrobił Jim. Można to oceniać na podstawie jego motywacji albo efektów jego działania. Powody można zrozumieć, dalej są fatalne i trudne do obrony.
Not no more. You won't hear me. Please don't.
Ale efektem było uratowanie całego statku, ponieważ technicznie bez drugiej osoby nie byłby w stanie naprawić reaktora, a przynajmniej w taki sposób film to przedstawiał.
I gotta go out there. Open it from the outside.
Więc czy mógł to zrobić sam? Możliwe, ale zapewne zabrakłoby mu czasu. Musiał wymyślić, jak zablokować tamten klucz i wrócić do środka, aby pociągnąć dźwignię przed eksplozją.
I see the door.
Delikatny problem.
Maximum cabin pressure reached.
Jest jeszcze inna sprawa. Człowiek jest zwierzęciem stadnym i zazwyczaj słabo funkcjonuje w samotności. Oczywiście są osobniki, które miałyby z tym mniejszy problem, ale on nim raczej nie jest.
It's not possible for you to be here.
Kontakt z Arturem oraz kroniki większości pasażerów produkują coś w stylu
I'll have to figure out where to live. How?
I'm over it.
pseudokontaktu ludzkiego.
I'm moving on.
Ale czy wy wytrzymalibyście w jego sytuacji? Czyli mając możliwość obudzenia kogoś i nie robienia tego przez ponad 50 lat? Zapewne nie.
Perfectly normal to feel confused.
Z drugiej strony on wytrzymał tylko rok. To trochę mało moim zdaniem.
Please don't.
Mam jeszcze takie malutkie uwagi. Dlaczego ten statek jest tak skonstruowany, aby Jim nie miał dostępu do kapsuł obsługi? Oni powinni wybudzić się jako pierwsi. A jeżeli tak się nie stanie i rzeczywiście pasażer się obudzi, to oni powinni być w stanie mu udzielić pomocy.
Right concourse.
Takie jest zadanie załogi.
A lot happened while you slept.
Pomoc klientowi. No i na koniec zostawiłem sprawę samego statku. Posiada silniki jonowe, a przynajmniej tak to wygląda. Oraz pole siłowe przeciwko asteroidom. Wygląda na to, że statek dostarcza im wystarczająco energii, aby doszło do dezintegracji. W praktyce to zamienia je w gaz. Energia do tego wymagana zależy od masy. Zakładając, że taka większa asteroida może ważyć 1 000 000 ton. Statek musi dostarczyć jej energii rzędu 10 do 13 joula, co się przelicza na zużycie jakichś 37 gram wodoru w reaktorze. Mnożąc to przez setki asteroid, w które uderzyli. Oraz fakt, że pozostały pył dalej trzeba odepchnąć, czyli go zjonizować i wykorzystać pewnie pole magnetyczne, co jeszcze zwiększa zużycie energii. I jest delikatny problem. Oczywiście w rzeczywistości takie pole asteroid wcale nie powinno być aż tak gęste, jak tu pokazali, więc jest jakaś nadzieja. Patrzcie na tą scenę. Czy to naprawdę wygląda, jakby ten statek przelatywał przez pole asteroid z połową prędkości światła? Hm?
Jeśli prędkość statku względem asteroid byłaby jakkolwiek sensownym ułamkiem prędkości światła, to taki kamyczek nie zrobiłby tylko małej dziury, tylko doprowadził do praktycznie natychmiastowej eksplozji całego statku.
Reactor control computer. This is what hit us 2 years ago.
I nie ma filmu, wszyscy nie żyją w sekundę. Z drugiej strony z samą ich prędkością jest delikatny problem. Przyspieszenie do połowy prędkości światła wymaga ekstremalnych energii, więc wsadzanie na pokład całego hotelu o masie dużego budynku, tylko po to, aby przez 4 miesiące doić pasażerów z pieniędzy, dalej nie byłoby opłacalne.
At your service.
Mają tam ogromny silnik jonowy, czyli pole elektryczne wytwarzane dzięki reaktorowi. Rozpędza jony do ogromnych prędkości. Pewnie również spory ułamek prędkości światła.
And they pass through this bridge, this high voltage, accelerates them out the back of the spacecraft at speeds of up to 9.
Wylatujący gaz jest w kształcie pierścienia, tak jak silnik. Dopiero po jakimś dystansie ten pierścień się sensownie rozszerza. W szczególności, że gaz ma bardzo dużą prędkość, więc kąt takiego rozszerzania byłby raczej niewielki. Cząstki dotarłyby do środka tego okręgu zdecydowanie dalej i na pewno nie tuż po przekroczeniu płaszczyzny pierścienia, więc tamta tarcza powinna się spalić o wiele dalej. Reaktor termojądrowy, który mają na statku, jest relatywnie mały. Oczywiście w porównaniu z ilością energii, jaką potrzebują, żeby się tak rozpędzać. Nawet jeśli założyć, że do tej pory kapsuły były niezawodne, to dalej procedury powinny wymagać istnienia jakiegoś rozwiązania w przypadku problemu, a nie po prostu zakładać, że nic nigdy się nie stanie.
It's very simple. The chips burnt out. It ain't supposed to happen.
Na koniec sama asysta grawitacyjna. Jedynie mogła się przydać do zmiany ich trajektorii, ponieważ przy takich energiach zmiana prędkości nie miałaby żadnego znaczenia. No i to wszystko. Moją opinię można skrócić do tego. Film korzysta z idiotycznych powodów, aby wydarzyło się to, co twórcy chcieli, aby się wydarzyło. I tyle. Podobał się materiał? Jak nie, to napisz dlaczego. Jestem ciekawy. A potem klikasz tutaj i oglądasz następny. Polecam. A dla jeszcze słuchających maruderów, tutaj jest podziękowanie dla wspierających. I to tyle. Nie ma nic więcej. Czego się spodziewaliście? Wyciągnięcia królika z kapelusza? Życzeń świąteczno-noworocznych? To na pewno nie otrzymacie ich ode mnie. Przykro mi. Do widzenia.